Z dystrybutora zamiast benzyny lał się olej napędowy i to wszystko na stacji paliw w Białymstoku. Sytuacja z osiemnastego grudnia. Na stację zajeżdżają samochody, ale zamiast z niej spokojnie odjechać, przynajmniej kilka wyjeżdża, co prawda, ale na lawecie. Okazuje się, że z dystrybutora leciało nie to paliwo, które powinno. Dlaczego? Trudno na ten moment jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ale wiadomo, że są już uszkodzone auta. Ile tych samochodów jest? Tutaj też jest na ten moment znak zapytania. Która to stacja benzynowa, choć tutaj można dyskutować, czy słowo benzynowa jest najlepszym określeniem, to stacja Auchan przy ulicy Hetmańskiej. I faktycznie firma przyznaje się, że do takiego przypadku doszło oraz prosi o zgłaszanie się kierowców, którzy mogli być przez to poszkodowani. Policja też przyznaje, że dostali takie zgłoszenia. Jakie informacje uzyskujemy natomiast od przedstawicieli sklepu? Po otrzymaniu pierwszych zgłoszeń stacja została niezwłocznie zamknięta, a jednocześnie równolegle uruchomiona została procedura obsługi zgłoszeń od klientów. Każda osoba, która zgłosi się w związku z tym incydentem, otrzyma informację zwrotną od operatora stacji. I skończy się, przynajmniej wszystko na ten moment na to wskazuje, odszkodowaniami. Jak wysokimi? To też jest doskonałe pytanie. Co na ten temat sądzicie? Oczywiście dajcie znać w komentarzu i czy może Wam kiedykolwiek przydarzyła się podobna historia. A tymczasem, jak zawsze, uszanowanko i do zobaczenia.